Witam Was serdecznie, drogie dzieci. Opowiem Wam dzisiaj nieprawdopodobną, ale prawdziwą historię. Mój dziadek, któremu ją zawdzięczam, zwykł był mawiać. Prawdziwą musi być, mój drogi, bo inaczej nie mógłbym Wam jej powtarzać. Słuchajcie bardzo uważnie. Dzisiaj znowu będą zagadki. Jak wiadomo, zające to szybkie stworzenia, ale co można powiedzieć o jeżach? Na pewno to, że mają krótkie łapki i nie są najlepszymi biegaczami. Tak przynajmniej myślał, zając, zakładając się z jeżem. Nie wziął jednak pod uwagę innych cech kolczastego znajomego, ani tego, jak bardzo w wyścigach pomocne mogą być żony. A rzecz miała się tak. W pewien poranek, jesienią, stał jeż przed wrotami swojego domku. Ręce założył jedna na drugiej. Przyglądał się figlom porannego wiatru i podspiewał sobie piosenkę. Ale przyszło mu na myśl, że mógłby przejść się nieco po polu i przyjrzeć się zarazem, co też dzieje się z jego rzepą. Odwrócił się, drzwi domku zamknął, puścił się w drogę i na pole. Odszedł niedaleko, gdy spotkał zająca. Jesz powitał go przyjaźnie. Dzień dobry. Ale zając był bardzo dumnym panem. Na pozdrowienie nie odpowiedział, lecz tylko poruszył nosem i zapytał. – Któryś tak wcześnie wybrał się w pole? – Idę na przechadzkę – odparł jeż. Na przechadzkę? – zaśmiał się drwiąco zając. – Sądziłem, że mógłbyś swych krzywych nóg używać do czegoś lepszego. Słowa te uraziły jeża niesłychanie. Dlatego też odrzekł. Widocznie ci się zdaje, że swymi nogami więcej wykonać zdołasz niż ja swoimi. Bez wątpienia, zakpił Zając. No to spróbujmy jesz na to. Założę się, jeżeli pójdziemy na wyścigi, to ja cię wyprzedzę. Ty z swymi krzywymi łapami, rzekł Zając, ależ to można skonać ze śmiechu. Chcesz się założyć? zawołał Jesz. A o co? spytał Zając. O złotego luidora. Odparł Jesz, wyciągając rękę do Zająca. Zgadzam się, rzekł zając, i przybijam. Nie ma co się spieszyć, zauważył Jerz. Ja dotąd jestem na czczo, więc naprzód muszę pójść do domu i trochę przekąsić. Za pół godziny stanę na placu, a wtedy możemy zacząć. Co rzekłszy, jesz odszedł, bo Zając nie miał przeciwko temu zupełnie nic. W drodze myśli sobie Jerz. Zając liczy na swoje długie nogi, ale ja go pokonam. Uważa się za bardzo dystyngowanego mościa, ale jest go głupim smarkaczem i musi zapłacić, choćby się nie wiem, co stało. Wróciwszy do domu, rzeczę do żony. Żono, ubieraj się prędko, musisz pójść ze mną na pole. Założyłem się zającem o złotego luidora, że mam nogi bardziej rącze niż on, więc musisz być przy tym. Ach, drogi mężu, rzekła pani Jerzowa. Czyś zmysły stracił? Jakże chcesz zwyciężyć zające? Cicho babo, rzekł na to Jerz. To już moja rzecz. Dalej ubieraj się i pójdź ze mną. Po drodze mówił jeż do żony. Teraz uważaj, tam na wielkim polu ma się rozegrać nasz wyścig. Zając będzie leciał jedną gruzdą, a ja drugą, a bieg rozpoczniemy z góry. Otóż ty nie masz nic innego do roboty, tylko siąść sobie w bruździe, tu na dole, a gdy zając przyleci z drugiej strony, zawołasz: Ja już tu jestem. Ułożywszy się w ten sposób, doszli do pola. Jesz wskazał żonie miejsce i skierował się w górę pola. ruszy się na miejsce, zastał już zająca. Możemy zacząć? zapytał. I owszem, odparł jeż. Każdy stanął w swojej bruździe. Zając zawołał. Raz, dwa, trzy. I pomknął jak wicher w dół pola. A Jerz ledwo dał trzy kroki naprzód, kucznął sobie wygodnie w bruździe i siedział z całym spokojem. Gdy teraz, zając w pełnym biegu doratuje do mety, wita go pani Jerzowa tymi słowy. Ja już tu jestem. I Zając cofnął się niesłychanie zdziwiony. Nie przyszło mu nawet na myśl, ażeby to nie był ten sam jego mniemany konkurent. Bo jak wiadomo, samica jeża zupełnie tak samo wygląda jak samiec. Ale zając rzekł, to jakiś nieczysty interes i dodał: biegnijmy stąd do góry. Co powiedziawszy, ruszył jak huragan w górę. Gdy się tam zjawił, wołał do niej: Ja już tu jestem. A zając rozpalony, zawołał z pasją: Jeszcze raz, znów na dół. I owszem, odparł wież, możemy biegać ile razy zechcesz. W ten sposób, zając przebiegł 73 razy, a jeszcze ciągle mu dotrzymywał placu. Za każdym razem, gdy dobiegł do mety, witał go głos Jeża albo Jeżowy: Ja już tu jestem! Ale za 74 razem zając nie doprowadził biegu do końca. W połowie drogi padł zemdzony na ziemię a jeż wygranego ludora, który leżał na kamieniu granicznym, wziął, wywołał żonę i oboje z wielką radością udali się do domu i żyją dotąd szczęśliwie. Od tego czasu zając nie da się wziąć na wyścigi z jeżem. A nauka z tej powiastki jest taka. Nikt, choćby się miał za najbardziej doskonałego, nie powinien nigdy drwić sobie z cudzych ułomności. Myślę, że słuchaliście uważnie, i poprawnie odpowiedzi na moje zagadki. Zagadka pierwsza. Jakie zwierzęta brały udział w wyścigu? Zagadka druga. O co założył się zając IS? Zagadka trzecia. Kto wygrał wyścig? Poprawne rozwiązania należy przesłać na adres sokmałpa.sok.info.pl lub wiadomości na Facebooku Staszowskiego Środka Kultury. Na zgłoszenia czekamy do końca ferii. Wśród nadesłanych odpowiedzi zostaną rozdosowane nagrody niespodzianki. Do widzenia, kochane dzieci. Do zobaczenia już wkrótce.